Z właścicielem tych rumaków, który objechał już kawałek Polski, o czym Państwo zapewne wiecie z telewizji. Dzień dobry, proszę się przedstawić i przedstawić.
Jan Holewik z Katowic. Jestem w podróży dookoła Polski i na ten moment w Bardy? Bardy, w miejscowości Bardy.
Tak, stoimy pod tablicą. I jechałem z
Katowic.
Katowic, a dzisiaj?
Dzisiaj kieruję się na Trzebiatów i na Rewal.
A gdzie pan spał?
To znaczy, gdzie miałem popas.
Popas.
Popas miałem w Ustroniu Morskim w Alibabie. To jest taki ośrodek wypoczynkowy Alibaba i tam miałem popas.
I tam było miejsce dla rumaków.
Dla koni, tak, tak.
A niech pan przedstawi, kto ciągnie.
Kto ciągnie? No z prawej ciągnie Argo, a z lewej ciągnie Jazon.
Mają lat?
6.
Jakie są rozmowy z nimi na temat tej podróży?
No wie pan. Wyraziły już swoje zdanie, zaakceptowały i poszły. <laughs>
Nie miały wyboru. Zastanawiam się, ten wysiłek ludzki i zwierzęcy. A jaka jest idea? Po co pan to robi?
Po co to robię? Wie pan, ja połączyłem dwie pasje, a oprócz tego jeszcze trochę radości ludziom niosę. Jak <laughs> ludzie widzą, to się uśmiechają, zatrzymują, rozmawiamy, dzieci podwożę. Tu akurat dzieci nie ma, ale są takie <laughs> miejscowości, że podwożę dzieci, wie pan. I tak jak mówiłem, łączę dwie pasje, czyli pasję do podróżowania i do koników.
Czyli pokazuje pan, że koń nie jest tylko mechaniczny.
Tak. I że może służyć nie tylko do jazdy wierzchem.
A które, a nie... A pytają, w której fabryce wytwarzają te konie?
<laughs> No, czasami pytają, może nie o fabrykę, ale w Stadninie w Regetowie, to jest w Rzeszowskim.
Ale jeszcze wiedzą, że konie się rodzą.
I jeszcze wiedzą, chociaż w niektórych regionach muszę panu powiedzieć, że sensacja straszna, bo konik się pokazał na ulicy. Straszna.
Ja się spotkałem, realizując materiał, że dziecko się zapytało, z której fabryki jest to mleko.
No, przeważnie myślą, że z Biedronki. <laughs> Dzieciaki. I dlatego...
Powiedzmy o konikach jeszcze. Zastanawiam się, bo jak usłyszałem tą informację w telewizji, myślę, po co męczyć zwierzęta? To powtórzę to pytanie, po co męczyć zwierzęta? I czy się męczą? Jak pan to ocenia?
Wie pan co? Ja powiem krótko.
Niech pan na nie spojrzy i niech pan powie, czy one są zmęczone, czy nie.
No to górale
Czy one źle wyglądają? Proszę.
wyglądają super, ale górale w Morskim Oku mówią to samo.
Ale bo taka jest prawda. To tylko lobby tych wózkarzy elektrycznych, nie wiem, nakręca zielonych, żeby robili zadymę, a to jest konie stworzony do pracy. Zresztą największa krzywda dla konia to jest go uwiązać u żłobu i nie wypuszczać go, żeby on się nie ruszał. To jest największa krzywda dla konia. Koń ma się ruszyć. Przecież ja musi chodzić.
Musi chodzić.
To jest po prostu jego... Jak on nie chodzi, to on zginie za chwilę.
Ile one robią kilometrów dziennie?
Dziennie, a różnie, tak, 30 robimy, 20, a czasem i 40 się zdarzy, ale to bez szkody dla nich.
To tyle co człowiek, no.
No.
Myślałem, że pan setkę robi.
Ale skąd?
I idziecie.
Idziemy, widział pan zresztą.
Tak, nie kłusujecie.
Z jaką szybko, czasami podkusują, ale to już same, bo się im znudzi to chodzenie. Wie pan, to już po prostu chcą nogi rozprostować. Ja je, jak je wypuszczam po tej trasie, jakieś tam 30, 40 nawet kilometrów przejdą, ja je wypuszczam na ogrodzony teren, bo na sznurach nie, ale na ogrodzony teren to one jeszcze gnają i galopują po tym terenie. Nic konikom nie ma, niech pan mi wierzy. A to, co gadają ludzie, którzy o koniach mają tyle pojęcia, co mysz o kwaśnym mleku, no to sorry, no to tego ja nie, to mnie czasem denerwuje, ale staram się tego nie słuchać, bo to jest bzdura. Ja z nimi żyję na co dzień i inaczej, ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić, żebym miał mu krzywdę zrobić. Nawet sobie tego nie mogę wyobrazić.
A nie spotyka pan się z takimi poglądami, ale biedne konie się męczą.
A tak, tak, spotykam się. Takie biedne koniki, one wcale nie są biedne. To, a taka pani mi powiedziała, to jej powiedziałem, a czy pani wie, o czym pani mówi? No i wtedy się tak jakby trochę zatknęło ją.
Czyli
Nie umiała mi odpowiedzieć. Widzi pan, on już chce iść.
to wykształcenie ekologiczne to działa w dwie strony, nie tylko ochrona i lęk o to, żeby się nie działa krzywda, tylko też umiejętne posługiwanie się.
Oczywiście, tu pan ma rację. Koń jest stworzony do pracy, to znaczy ludzie go do pracy, a generalnie to najlepiej się czuje, jak gania po stepach, nie? <laughs> No ale że służy człowiekowi już od kilku ładnych tysięcy lat, więc naprawdę wierzcie, że im się krzywda nie dzieje.
Bardzo dziękuję, jesteśmy uspokojeni. Miłej podróży. Czy następny popas?
Nie wiem. Wie pan, ja zawsze wiem, skąd ruszam, ale gdzie będę stał, tego nigdy nie wiem.
Tak się zastanawiam też trochę, może zapytam o to, no, żeby tylko nie sprowokować, bo były jakieś takie informacje też telewizyjno-radiowe o tym, że w poprzednich latach spotkały tych podróżników jakieś nieprzyjemności.
Tak, było tak, sam słyszałem.
No to jest moja druga podróż. Pierwsza podróż to była z Katowic do Ustki, też parą koni, tym wozem. To jest moja druga podróż, więc chciałem ścianę wschodnią zrobić, ale przemyślałem to, mówię, jak ja mam jeszcze 1000 kilometrów wracać, to już wolę jechać dookoła. Bo w tej chwili mam ponad 2000, no i już jestem na wysokości Kołobrzegu, nie? A tak to bym do domu dojeżdżał. A, no i...
O ludzi się pan nie lęka, nie.
Nie, szczerze. Na razie do tego momentu spotykałem się raczej i nawet z zachowaniem kierowców takim życzliwym. Bo ja jednak jestem, co by nie powiedzieć, na drodze Stauermacherem.
No, ale boczne drogi.
<laughs> Ale ja jadę, dlatego ja jadę bocznymi. Czasami mi się zdarza, że muszę przejechać jakiś odcinek, a to szczególnie przez mosty. Widzi pan, ja specjalnie tak nisko jadę, bo muszę przez Prosnę przejść. To mogłem albo w Kołobrzegu, albo tutaj. Gdzie indziej nie ma mostu na Prośnie.
Na Parsencie.
No, przepraszam. Już mi się te rzeki mylą. Na Parsencie. I dlatego jadę tędy. Żeby nikomu nie przeszkadzać. Ale jak czasami muszę wjechać, no to sorry, no. To są takie miejsca, że mosty są tylko na głównych drogach i tam... A to staram się to robić albo w sobotę, albo w niedzielę rano, albo w sobotę rano. Wcześnie rano, bo ja wyruszam o 6, a czasem wcześniej.
Czego życzyć panu na podróż?
Żeby tak szło jak do tej pory.
No to życzymy.
<laughs>
Udzielał pan wywiadu dla Radia Kołobrzeg. Wiemy wszystko. Wiemy wszystko. Wiemy za i wiemy przeciw. I pozdrawiamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.